Teraz chciałbym poprosić księdza biskupa, by zechciał wręczyć ministrantom, jubilatom dyplomy oraz medale jubileuszowe. Z parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Tomaszowie Mazowieckim Aleksander Plich, Sebastian Badek, Maksymilian Śliwiński, Stanisław Cichowski, Jan Lechowski przeżywają dziesięciolecie służby, służby ministranckiej oraz Robert Kwiatkowski, który przeżywa czterdziestopięciolecie służby ministranckiej. Z parafii Świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała w Aleksandrowie Łódzkim Marcin Walczak, również dziesięć lat służby ministranckiej. Julian Lewiński z parafii Najświętszej Maryi Panny Różańcowej w Zgierzu, również dziesięć lat. Dyplom odbierze ksiądz opiekun. Piotr Bednarek z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Łodzi, piętnaście lat. I również z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny Dariusz Kowalewski. Z parafii Świętego Jana Ewangelisty w Łodzi Franciszek Ogrodowczyk, dziesięć lat i Kiński Karol, piętnaście lat. I teraz parafia z rekordową liczbą zgłoszonych jubilatów to parafia Najświętszego Sakramentu w Łodzi. Maciej Majtczak, dziesięciolecie służby ministranckiej.
Krzysztof Sowiński, również dziesięciolecie. Jan Leszczyński, jedenaście lat. Piotr Sowiński, dwanaście lat. Rafał Górniak, piętnaście lat. Michał Stańczykowski, dwadzieścia lat. Również cały czas parafia Najświętszego Sakramentu w Łodzi. Mirosław Korczak, trzydzieści lat. Adam Konarzewski, trzydzieści lat. Adam Majtczak, czterdzieści lat służby ministranckiej. I piękny jubileusz pięćdziesięciopięciolecia służby ministranckiej pan Zdzisław Marek Jerzmanowski, również z parafii Najświętszego Sakramentu w Łodzi. Z parafii Zesłania Ducha Świętego w Łodzi Piotr Sadowy, dwadzieścia lat. Wojciech Sadowy, dwadzieścia lat. I Mateusz Sadowy, dwadzieścia jeden lat. Z parafii Świętego Jana Pawła drugiego w Piotrkowie Trybunalskim dyplomy odbierze ksiądz Paweł Opiekun, Filip Grzankowski, jedenaście lat i Maciej Olszewski, dwanaście lat. Z parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Konstantynowie Łódzkim Srebrnej Piotr Jabłoński, dwudziestolecie służby ministranckiej.
Miłosz Ignaczak z parafii Trójcy Przenajświętszej w Łodzi, dziesięciolecie. I również z tej samej parafii Trójcy Przenajświętszej w Pabianicach Kacper Michalski, dziesięciolecie. Damian Michalski, dziesięciolecie. To jubilaci z parafii Trójcy Przenajświętszej w Pabianicach. I dwóch jubilatów z parafii Najświętszego Serca Jezusowego w Łodzi na Retkini. Kamil Sówka, dwudziestolecie, i Mariusz Kaczmarek, dwudziestopięciolecie służby ministranckiej. Z parafii Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy w Woli Zaradzyńskiej Kacper Górski, przeżywający dziesięciolecie służby. A z parafii Zmartwychwstania Pańskiego w Łodzi Tomasz Grzejszczak, dwudziestopięciolecie służby. Również zapraszamy. I z parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Łodzi dwóch jubilatów dziesięciolecie służby ministranckiej przeżywają Stanisław Marszałek i Adrian Krygier. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, że nie pomyliłem imienia czy nazwiska. Teraz myślę, że możemy naszych jubilatów oklaskać.